Z Aniusia na raz.
Idziemy do Lidla na zakupki. A P D F wzięty. Jednak nie idziemy. Musimy wrócić. Mamy listę.
Zgodź się.
Jedziemy. Mamy to.
Zaczynamy.
Zaczynamy.
Mhm.
Chleb żytni mamy.
Roma, ale y... Pięknie pozujesz, ale... Co tam da? Limonka, awokado?
Czekolada gorzka i ksylitol. Halo, halo, halo.
Czekolada gorzka, tak?
Czego dusza potrzebuje?
Wszystkie te produkty wprowadziłyśmy sobie później do Excela, żeby obliczyć koszt tylko za zużyte w tygodniu produkty, co w przybliżeniu wyniosło około dwieście osiemdziesiąt złotych, czyli czterdzieści złotych dziennie. Tak naprawdę pierwsze zakupy są najbardziej bolesne cenowo, bo musicie kupić te wszystkie kasze, ryże, oleje czy orzechy, ale na następne tygodnie one Wam zostają i dokupujecie już tylko warzywa, owoce, mięso czy nabiał.